Cześć!
Siema.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Chcielibyśmy Was zaprosić na kolejny nasz film. Tym razem wybierzemy się na jesienne szczupaki w troszkę zmienionej ekipie razem z moim kolegą Michałem, którego do tej pory nie było na naszych filmach, a myślę, że teraz będzie coraz częściej i, i będziemy więcej razem kręcić. W tym momencie zapraszamy Was wszystkich bardzo serdecznie na film i dziękujemy. Myślę, że wtrącimy parę słów potem.
O, Michał coś ma. Ładny szczupły, ładny, ładny, ostrożnie. Piękny szczupak. Mamy końcówkę baterii, żeby tylko... Aha, taki podobny do... Ale ładnie wziął. Czekaj. Ale ładnie, ładnie, ładnie walczy, nie? Bardzo dobrze.
O, ładny szczupaczek. Kolejny, gruby. Coś, co, co, <laughs> ja mówi, że co, coś ma w brzuchu. Jakąś rybuchę. Na żarty. Fajny, pokaż go do kamery. O, fajny, fajny. No piękny, piękny. Nie jakiś wielki, ale fajna zabawa z nim była. Przy dnie, nie? Stał. Pijawki? No dobra. Puszczaj go powoli. O, poszedł. Słuchajcie, no dzisiaj podsumowując naszą wyprawę, powiem, powiem Ci, że chyba było całkiem nieźle. Troszkę żeśmy połowili, może nie bardzo dużych ryb, ale było tam, nie wiem, bodajże cztery szczupaki, chyba czy pięć.
Chyba nawet pięć jeden sandacz.
Chyba, chyba nawet pięć, nie? Jeden sandacz. Nie były to jakieś wielkie ryby, no ale myślę, że frajdy było sporo.
No słuchaj, no może coś powiesz o zestawie, na jaki ty łowiłeś, ja może coś powiem o tym, na jaki ja potem łowiłem, mniej więcej jakie przynęty i tak dalej.
Ja łowiłem kołowrotkiem w rozmiarze dwa i pół tysiąca, kijem do piętnastu gram długości dwa i pół metra.
Tak,
Do tego miałem żyłkę osiemnaście, zero osiemnaście. Yy, posługiwałem się trzycalowym kopytem generalnie cały dzień.
tak dość delikatnie łowisz. No widziałeś, ja troszeczkę ciężej łowiłem, ja troszeczkę, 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 troszeczkę bardziej toporną wędką. O, może nie toporną, do osiemnastu gramów. Troszkę, troszkę inaczej jak ty, ja na plecionkę, troszkę grubszą, ja raczej myślałem o jakimś większym szczupaku. No ale nie trafił się niestety.
Jak na szczupaki to i tak dalej lekko.
No to i tak dalej lekko, myślę, że tam jakąś plecionkę rzędu piętnaście. No i co? No i powiem wam, że, że dzisiaj dość owocny dzień był, nie?
Ryby generalnie stały bardziej przy dnie, ale tak, były oblepione pijawkami.
Widać było po tym, że mają pijawki, nie?
Brały z opadu
No sprawdzały się perłowe gumy o, generalnie, nie? Powiem ci, że ja łowiłem na tą Daiwę perła.
perła, biały brokat.
Fajnie pracujące gumy. Ty łowiłeś na trochę mniejsze przynęty. Nawet spodziewaliśmy się, że jakieś okonie fajne będą, ale się dzisiaj nic nie trafiło, jakoś nie żerowały.
No ale w bonusie mieliśmy sandacza.
W bonusie sandacza mieliśmy, no może nie jakiś wielki, ale jak na tą rzeczkę to także, wiesz, także to myślę, że to całkiem w porządku ryba.
Są tam od niedawna, więc raczej nie można się dużo spodziewać.
Tak, jeszcze zdążą urosnąć, no chyba, że, chyba, że <laughs> sobie z nimi poradzą.
Ktoś, ktoś im skróci życie. Więc wybierając się jesienią na szczupaka, sugerowalibyśmy raczej e, używać nieco większych gum. Ja dzisiaj łowiłem na trzycalowe kopyto, Adaś posługiwał się chyba, o ile dobrze pamiętam, czterocalowym.
No troszkę, troszkę mniejsze.
I pamiętajcie o tym, żeby obławiać całe koryto, szczególnie zalane trawy, trzciny, blisko brzegu, bo jeżeli środek koryta rzeki jest nudny i nic się nie dzieje, to ten szczupak raczej się tam nie przyklei.
Dokładnie. Konary.
Szczególnie zwróciłbym uwagę na przewężenia rzeki, gdyż jest tam z reguły głębiej i na, kory, na ścianach koryta jest coś, co spowodowało to przewężenie. Jakiś prawdopodobnie konar, korzeń. Ryby lubią takie miejsca i chętnie się tam zatrzymują.
No i co? No i generalnie jeszcze wszelkiego typu konary, wszelkiego typu nawisy nad wodą, jakieś drzewo.
Zawsze sprawdzajcie różne sposoby prowadzenia, wolniej, szybciej. Jesień jest czasem, kiedy drapieżniki żerują intensywniej, aczkolwiek czasem za szybko prowadzona przynęta to już jest nie ta pora roku.
Ochoczo.
Mamy zimną wodę, ryby są zmienno cieplne, więc one też tak szybko się nie ruszają.
Troszkę inaczej reagują, nie?
Tym bardziej, jeżeli w ciągu dnia nie pojawia się w ogóle słońce, wtedy sugerowalibyśmy wolniej.
Wolniej, no myślę, myślę, że po prostu też jakieś przynęty generalnie jaśniejsze, nie? Myślę, że jakieś perły, nawet dochodzące, no szczupak jest generalnie taką rybą, że on naprawdę potrafi wziąć na wszystko, nie?
Tak.
No ale generalnie są czasem takie miejsca, gdzie powiedzmy bardziej przełowione, nie? Gdzie dużo ludzi łowi i po prostu te szczupaki Czasem też, też gdzieś tam są skute i tak dalej, i tak dalej. Wtedy warto się troszeczkę postarać, chociaż tak jak mówię, szczupak zwykle na to nie zwraca uwagi. Ale czasem warto iść w jakiegoś naturalsa, w jakieś po prostu przezroczyste kolory, szczególnie przy czystej wodzie.
Szczególnie przy czystej wodzie.
No co jeszcze więcej, no powiem Ci, że na przykład czasem na, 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 na fajnie jest też sięgnąć po jakiegoś woblera, nie?
Tak, oczywiście. Wobler ma intensywną pracę, a ryby odbierają też bodźce linią boczną, gdzie ta generalnie fala powstała przez pracę woblera stymuluje go do ataku.
Wobler po prostu. No dzisiaj nam się akurat nie udało połowić na woblera, ale to chyba z tego powodu, że no że po prostu ja wziąłem, ja wziąłem, ale powiem Ci, że nawet nie zdążyłem połowić, bo wydawało mi się, że ta guma na tyle dzisiaj skutkowała, że prowokowała praktycznie każdą rybę.
Ja nawet ich nie wziąłem, założyłem prosto na gumę. <laughs>
No tak jak widziałeś, to taki natural troszkę w perłę przechodzący z brokatem. Ehm, kurczę, no parę, parę firm robi takie gumy, nie? Robi Daiwa, robi na pewno Keitech, może w trochę mniejszych rozmiarach. Ehm, no pewnie, pewnie można znaleźć jeszcze innych firm. No ważne, żeby się sugerować tym, żeby ta przynęta naprawdę fajnie pracowała, nie? Żeby ta guma była miękka i przy zakupie takich przynęt. No i żeby to w miarę naturalnie, mimo powiedzmy jakiejś tam kolorystyki kosmicznej, to mimo to, żeby to jakoś naturalnie pracowało, nie? No co jeszcze? No słuchajcie, no na przykład przy łowieniu na woblery warto się też sugerować rybą, która w łowisku występuje, nie?
Tak jest.
Łowimy na jakąś imitację, powiedzmy, nie wiem.
Niedaleko mamy rzekę, gdzie trafiają się pstrągi i świetną przynętą na szczupaka jest imitacja pstrąga i nawet lipienia, którym też tam można zauważyć jakieś kropki.
Tak, tam rewelacja. Imitacja pstrąga, nie?
To świetnie zawsze działa. Zawsze warto zacząć od przynęty średniej wielkości, jeżeli, nie wiem, trafiają nam się na przykład okonie. Możemy zadziałać selektywnie i zwiększyć przynętę.
No zależy, na co się nastawiamy do końca. Jeżeli nie chcemy, żeby nam skubały jakieś pistolety, albo chociaż mały szczupak też weźmie na wszystko.
Tak jest.
A naprawdę.
czterdziestocentymetrowy szczupak jest w stanie dziesięciocentymetrową gumę połknąć i to tak zupełnie bez problemu.
Nawet większą. Ale jeżeli chcemy na przykład mieć jakieś przyłowy w postaci okonia, czy jakiejś innej ryby, klenia, nie wiem, no zależy co tam u was w łowiskach występuje, no to możemy, możemy bardziej tak uniwersalnie zadziałać, czyli powiedzmy jakąś tam przynętą rzędu pięciu centymetrów, czterech centymetrów. Jeżeli woda jest w miarę czysta, szczupak też się na to połakomi, tym bardziej, że one mimo yy, tego, że, że to jest mała przynęta, one też są w miarę jeszcze aktywne mimo tej jesieni, no bo one przed zimą jednak muszą przybrać trochę, nie? I szczupak i sandacz jest dość aktywną rybą w tym okresie, no bardziej może nawet jeszcze sandacz, jak przyjdą jakieś przymrozki, on będzie jeszcze...
Tak. Łatwo zauważyć, jak łowimy w jesień szczupaka, to z reguły jest pełny ryb. Utarło się, że na szczupaka dobrą pogodą jest generalnie pogoda barowa pod psem, kiedy, nie wiem, pada deszcz, jest pochmurno, ale na jesieni naprawdę, jeżeli w trakcie dnia pojawi się słońce, jest to pozytywna rzecz, gdyż pobudza ryby.
<laughs> No.
Drobnica wychodzi do wierzchu, zachowuje się aktywniej, przez co szczupak też zachowuje się aktywniej, bo się rusza za nią.
Hmm.
No myślę, że takich gorszych rzeczy to jakieś tam zmiany ciśnienia, nie? Nagłe zmiany pogody, zmiany ciśnienia. No jak z każdym gatunkiem ryb, myślę, że szczupak też na to reaguje. I myślę, że to na pewno jakiś tam wpływ na łowienie ma. No czasem są, tak jak mówię, czasem są paskudne dni, straszne deszcze, tylko powiedzmy, że jest to sukcesywnie, któryś dzień z rzędu. Jest po prostu rewelacja. Czasem przyjeżdżamy, padał deszcz, wysz-, wyszło słońce, pogoda totalnie inna, temperatura się zmienia, ciśnienie zupełnie inne i no i jest lipa, jest gorzej z tą rybą. No to praktycznie na ryby tak jak na nas działa to ciśnienie, nie? I zupełnie, zupełnie inaczej się zachowują.
Mimo wszystko szczupaka też czasem się trzeba postarać. Spróbujcie zawsze łowić pod prąd, z prądem, gdyż no, nigdy nie poprowadzisz tak wolno przynęty z prądem, jak możesz ją poprowadzić pod prąd.
No i przede wszystkim szukajcie szczupaka w przeróżnych miejscach. Naprawdę, to jest taka ryba, która potrafi stać pod waszymi nogami. Jak widzicie, naprawdę jakieś półmetrowa woda nie jest złą wodą.
Półmetrowa woda nie jest złą wodą, nawet mniej.
Nawet mniej on potrafi stać przy trzcinach, przy różnych grążelach, przy przeróżnych rzeczach. Nawet jak już jest przymrozek, zaczynają pierwsze mrozy łapać, to na wodzie, po-, powie-, powiedziałbym po kostki, czyli takiej z dwadzieścia trzydzieści centymetrów. Ja osobiście widziałem siedem osiem kilo szczupaka, który stał i tylko się przyglądał, żeby po prostu jakieś rybki tam, wiesz, on był bardzo aktywny, nie?
Zawsze warto obłowić, nie wiem, spiętrzenia jakiejkolwiek wody, niewielkie, gałąź, przelew z kamieni, zaprzet może stać wszędzie.
Tak.
Jeżeli nawet łowimy w małej rzece, ujście rowu jest świetnym miejscem.
Jest świetny, on tam trzymają się małe rybki, wiesz, one wchodzą do tego rowu, wychodzą, uciekają przed drapieżnikami i drapieżniki zawsze się tam, jeżeli jest...
Drapieżniki zawsze się tam trafiają. I jest to pełna gama, od klenia do szczupaka, sum, okoń, wszystko.
Dokładnie. Wszystko. Skuteczniejszym chyba w tym sezonie kolorem, przynajmniej jak dla mnie, na szczupaka, no to na pewno jakaś perła, nie? Perła, perła z niebieskim, nie?
Perła z niebieskim albo czarnym grzbietem. Ja lubię łowić uniwersalnie, więc stosuję raczej mniejsze przynęty. To jest tam Savage Geara Cannibal sześć osiem centymetrów.
No ja generalnie też większość po prostu na kanibale rewelacyjnie się sprawdzał, powiem ci.
Nie lubię nudy na rybach, a na takiego sześć osiem może nam się trafić i okoń, i szczupak, i sandacz.
Tak.
Generalnie bardzo uniwersalna przynęta, ale na jesienne zawsze można wystartować czymś większym.
No ja ci powiem, że ja nawet łowiłem na większe kanibale, nie? No wielkości nawet, nawet tej maksymalnej chyba tam dwanaście, dwanaście centymetrów, powiem ci, no i równie dobrze, nawet szczupak taki...
Tam chyba dwanaście albo dwanaście i pół jest. No w zeszłym roku sandacze na nich połowiłeś dosyć sporo.
Tak, no ja, ja w zeszłym roku na te kanibale tylko bodajże chyba dziesięć centymetrów były, rozmiar mniejsze. No ja miałem bardzo dobre efekty na Wiśle z sandaczami, no, no bardzo fajnie, bardzo fajnie ta guma mi się sprawdzała. Na jakiejś tam główce piętnaście do dwudziestu, zależy po prostu na jakiej wodzie, naprawdę była fajna. Na szczupaka też bardzo dobrze działa, ja bardzo, bardzo, jak, jak dla mnie bardzo, do, bardzo dobre gumy, nie?
Pff, nie wiem, z innych, nie wiem, ty tam na masa z tego co widziałem <laughs> łowiłeś.
Tak, ale to, to, to był generalnie taki gest rozpaczy z mojej strony.
Jest rozpacz, no dużego masa.
Założyłem dużego mansa, żeby po prostu poruszyć te ryby, nic się nie działo, no i generalnie trafiły mi się dwa, tam był jeden czterdzieści pięć, drugi pięćdziesiąt pięć.
No, także, także tak. Powiem szczerze, że ja miałem nawet sporo szczupaków teraz na małe przynęty, nie? Na, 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 na kejtechy, które łowiliśmy okonie. To też jest, niektórzy uważają, że to jest mała przynęta i szczupaka nie skusi, ale szczupak, tak jak mówię, jest specyficzną rybą i czasem, czasem lubi bardzo małe przynęty i też myślę, że jakieś małe perełki, seledynki czasem przy łowieniu okoni mogą się okazać, powiedzmy, killerem na szczupaka, nie? Bo bardzo fajnie, bardzo fajnie na to bierze. No,
Jedna ryba jest przyłowem przy łowieniu drugiej, no to jest naturalna rzecz. No, a szczupak bardzo lubi wstać tam też, gdzie okoń.
no myślę... Tak, tak, dokładnie. No on po prostu zachowuje się jak drapieżnik, nie? Jest, jest, jest rybka, jest na czym żerować, to po prostu to podchodzi w te miejsce. Podsumowując naszą dzisiejszą wyprawę, było w miarę w porządku. Połowiliśmy troszeczkę szczupaków, trafił się sandaczyk. Myślę, że omówiliśmy w miarę techniki łowienia, przynęty jakie stosowaliśmy. No co, zapraszałem Was wszystkich do oglądania naszych filmików.
Komentujcie, wyrażajcie swoje opinie. Jeżeli macie jakieś życzenia do nas, napiszcie to. My postaramy się je spełnić, jeżeli damy radę po prostu.
No i co, dziękujemy za wszystkie, za wszystkie łapki w górę. No i jak na dziś pozdrawiamy i do zobaczenia.
Dzięki.